Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy się w poniedziałek. I słuchajcie, zostało nam 7 spotkań online do świąt. Takie małe odliczanie. Kalendarze adwentowe już pewnie w połowie zjedzone albo otwarte, bo niektórych się nie da zjeść, jestem tego świadoma, tak, tak. Dzisiaj zapraszam Cię do lasu. Rośliny iglaste. Taki temat na poniedziałek. A dlaczego akurat rośliny iglaste? Zapewne się domyślasz. Być może u niektórych taka mała roślina iglasta już stoi w pokoju albo gdzieś w salonie, a niektórzy dopiero zamierzają taką roślinę iglastą sprowadzić. Zapraszam, zaczynamy dzisiaj tradycyjnie. Tradycyjne rozpoczęcie lekcji, czyli podręcznik. Strona 84, 85 i nasz temat. Temat, który wprowadza nas troszkę już w klimat świąt. Ręka do góry, u kogo jest choinka? A co to jest choinka? Co to za drzewko ta choinka? Na to pytanie fantastycznie odpowiada pan Piotr Chorzela. Zapraszam cię na film pana Piotra. On wyjaśni to zdecydowanie lepiej niż ja. W notesie masz film, który z pewnością musisz obejrzeć. Pan Piotr profesjonalnie opowiada o choinkach. Tak, tak, o choinkach. I dowiesz się, co to za drzewo ta choinka, które lepiej mieć w domu, albo nie mieć, albo mieć w ogrodzie. Jak je rozróżnić? Ja tutaj za dużo nie będę mówiła, bo on to robi fantastycznie. Pana Piotra znasz na pewno osobiście, a przynajmniej większość klasy powinna go znać, ponieważ był u nas w szkole na zajęciach i opowiadał o swojej przygodzie w śnieżnej krainie. Kto pamięta? Kto ma pocztówkę, nawet z autografem? Zerknij, może gdzieś tam w szufladzie jest. Albo służy jako zakładka do książki. Więc obejrzyj film, a później wróć tutaj na lekcję. Wszystko na pewno będzie wtedy łatwiejsze i jaśniejsze. No, chyba że chcesz obejrzeć go później. To słuchaj teraz dalej. Jak widzisz, na ilustracji w książce znajdują się najczęściej spotykane rośliny iglaste.
Takie najpopularniejsze, czyli świerk, modrzew, sosna, cis, jodła oraz jałowiec, krzew, który na pewno każdy zna, ma takie charakterystyczne niebieskie owoce. Troszkę więcej o szyszkach, o igłach, o tym, jak rozpoznawać te rośliny. Posłuchaj.
Rośliny iglaste. Sosna bardzo często występuje w polskich lasach. Szyszki sosnowe są osadzone na gałązce pojedynczo lub po dwie, a nawet po trzy. Niedojrzałe szyszki są zielone, później brunatnieją i pękają, uwalniając nasiona zaopatrzone w skrzydełko. Świerk to wysokie drzewo osiągające nawet 50 metrów, czyli może być wyższe od 15-piętrowego wieżowca. Na obszarach górskich świerki tworzą rozległe lasy, a nam kojarzą się z pachnącą choinką na Boże Narodzenie. Igły świerkowe są sztywne, zaostrzone i kłujące. Ułożone są dookoła na gałązce. Podczas zawieszania ozdób na choince i ich zdejmowania należy uważać, gdyż igły świerkowe kłują. Szyszki świerkowe są długie, gładkie i zwisające. Początkowo zielone, później przybierają kolor jasnobrązowy. Opadają w całości, dlatego można z nich robić różne zabawki. Jodły kojarzą się ze świętami Bożego Narodzenia i niewysoką choinką. Skojarzenia te mogą wprowadzić w błąd, gdyż drzewa te są uznawane za najwyższe w Europie. Mogą osiągać nawet 60 metrów wysokości, czyli są tak wysokie jak 20-piętrowy wieżowiec. Igły jodły są spłaszczone, na szczytach zaokrąglone, dlatego podczas ubierania i rozbierania choinki nie kłują. Na spodniej stronie mają wzdłuż dwa srebrzysto-białe paski. Niedojrzałe szyszki jodły są zielone, mają wydłużony kształt i sterczą do góry na gałązkach. W czasie dojrzewania szyszki przybierają barwę brązowawą. Gdy dojrzeją w nich nasiona, rozpadają się, a na gałązce zostaje tylko oś szyszki. Modrzew też jest wysokim drzewem. Osiąga nawet 50 metrów wysokości. Jako jedyne drzewo iglaste w Polsce na zimę zrzuca igły. Modrzew jest wrażliwy na suszę i mało odporny na zanieczyszczenia powietrza, dlatego słabo rośnie w dużych miastach. Igły modrzewia są jasnozielone, delikatne, niekłujące, wyrastają w pęczkach po 20-40 sztuk, tworząc jakby pędzelki. Szyszki modrzewia mają owalny kształt. Ich długość dochodzi do 5 cm.
Młode szyszki są zielone, a dojrzałe jasnobrunatne. Po wysianiu się z nich nasion opadają z gałęzi. Jałowiec jest krzewem, który rośnie na obszarze całej Polski. Można go spotkać rosnącego zarówno na suchych, piaszczystych terenach, jak i na terenach podmokłych. Igły jałowca wyglądem przypominają szpilki. Są sztywne i kłujące. Jałowiec nie ma typowych szyszek, lecz mięsiste, ciemnogranatowe kuleczki z nasionami w środku. Szyszkojagody są jadalne, często dodaje się je na przykład do wędlin. Znasz na pewno kiełbasę jałowcową. Cisy słyną z długowieczności. Mogą one żyć nawet ponad 2000 lat. Nasiona cisa są otoczone mięsistą osnówką, czyli rodzajem osłonki, która po dojrzeniu ma jaskrawo-czerwony kolor. Osnówka jest jadalna, natomiast nasiona, jak i wszystkie części cisa, są silnie trujące.
Pamiętaj, żeby właśnie będąc w lesie nie podjadać tego, co popadnie. Nie wszystkie owoce roślin są dla nas dobre. Jak widzisz, trująca jest roślina, którą jest cis. A te piękne czerwone jagódki zachęcają. Także uważaj, uważaj. Jeśli chodzi o rośliny iglaste, to ja mam dla Ciebie jeszcze jedną rzecz. Zobacz. No właśnie, rodzaje lasów. W Polsce wyróżniamy trzy rodzaje lasów. Lasy liściaste, iglaste oraz mieszane. Liściaste to takie, w których rosną same drzewa, krzewy, które mają liście, czyli buki, dęby, brzozy, klony, wierzby. Lasy iglaste, czyli takie, których drzewa mają igły. Las mieszany, jak sama nazwa wskazuje, to są wymieszane wszystkie drzewa, które tutaj wcześniej wymieniłam. Mogą być w różnych kombinacjach. Więcej liściastych, mniej iglastych. Więcej iglastych, mniej liściastych. Pamiętaj, żeby będąc w lesie, oczywiście zachowywać się tam spokojnie, bo las to nie tylko drzewa, ale również zwierzęta, które mają tam dom. Więc jak wchodzisz do lasu, zachowuj się cicho, spokojnie, obserwuj, oglądaj, spaceruj, oddychaj świeżym powietrzem i pamiętaj, nie krzycz, nie śmieć, a już na pewno trzymaj się z daleka od zwierząt. A teraz wracamy do podręcznika. Przypomnieliśmy sobie, dowiedzieliśmy się może niektórzy, jakie drzewa iglaste żyją w naszych okolicach, jakie można spotkać tutaj w Warszawie, nawet w parku. No to, moi drodzy, wkraczamy teraz w klimat świąteczny. Wiersz pani Ewy Kozyry-Pawlak pod tytułem Święta w lesie. Przeczytaj ten wiersz samodzielnie. Podkreśl w wierszu, spróbuj znaleźć 10 rzeczowników. Już wiesz, co to są rzeczowniki. Jeśli nie, to wróć do poprzednich notatek. Przypomnij sobie. Podkreśl ołówkiem. Ołówkiem możesz podkreślić w książce 10 rzeczowników. Następnie otwórz swój zeszyt, ten w linię. I przypominam, że jeżeli mówimy o języku polskim i mówię otwórz zeszyt, to na pewno jest to zeszyt w linię. Jeżeli jesteśmy na matematyce i mówię otwórz zeszyt, to jest to zeszyt w kratkę. Tak? Dla wyjaśnienia, żeby już mnie nikt o to nie pytał. W zeszycie zapisz lekcję, datę, temat. Temat dzisiejszy, no to jest, chyba wiadomo jaki, rośliny iglaste. Jest tutaj na dole na stronie 86, jest na kartce o tej. Pod tematem zapisz po przecinku po prostu 10 rzeczowników, które tutaj podkreśliłeś, podkreśliłaś, a później odpowiedz na 3 pytania. Pytanie pierwsze. Jaki pomysł mieli Jaś i jego mama? Jakie prezenty dostały zwierzęta? To pytanie numer 2. Oraz komu i w jaki sposób, tutaj się zastanów, komu i w jaki sposób możesz pomóc w okresie świątecznym? Kto takiej pomocy może od nas potrzebować? I oczywiście tradycyjnie posłucham tych notatek w piątek. Więc bardzo proszę,
Zapisz notatkę w zeszycie.
żeby później nie mieć kłopocików. <laughs> To zapraszam do pisania. W zeszyciku zapisane, to teraz jeszcze troszkę pisania. Strona 80, 81 i jeszcze 82, ale to za chwilę. W zadaniu pierwszym rozwiąż rebus, zapisz hasło. No, rebusy to już tutaj zostawiam dla Ciebie. W zadaniu drugim podpisz drzewa iglaste.
Tutaj możesz sobie wrócić do tej części filmu, w której są te drzewa pokazane, omówione lub sprawdzić w podręczniku, które drzewo jak się nazywa. I oczywiście otocz pętlą nazwę drzewa, które traci igły na zimę. Które to drzewo? Też było w filmie. W zadaniu trzecim wpisz czasowniki do odpowiednich rubryk. Zastanów się. Co mówi dziewczynka? Co mówi chłopczyk? Ona, on. Śmiało. Nie krępuj się. Nie będę tutaj nic więcej tłumaczyła, no bo to jest chyba jasne. W zadaniu czwartym na podstawie informacji w podręczniku dokończ zdanie. Cis jest. I jeżeli nie pamiętasz, to zobacz, tutaj jest ta informacja. Cis, ta roślina jest trująca dla człowieka. Można to napisać tak. Cis jest rośliną, o na końcu, trującą, o na końcu, dla człowieka. Tyle. W zadaniu piątym podziel wyrazy na sylaby. Z każdego wyrazu wybierz jedną sylabę tak, aby razem utworzyły nazwę krzewów iglastych rosnących najczęściej w lasach sosnowych. Taka podpowiedź. Nazwę oczywiście zapisz elegancko w liniaturze, tutaj obok. O, tu. W szóstym zadaniu skreśl powtarzającą się nazwę krzewu i odczytaj hasło. Hasło zapisz. O, tu, tu, tu pod spodem albo gdzieś tutaj z boku, po prawej stronie w rogu. Tak. Jeszcze kilka zadań czeka Cię na stronie 82. Tylko bardzo proszę tutaj nie nadrabiać sobie nic na przyszłość, panie MN. Tak, tak, tak. Wiem i ty wiesz, że mówię do ciebie. W zadaniu siódmym otocz pętlą kształt, który pasuje do szyszki narysowanej po lewej stronie i go pokoloruj. Jesteśmy w domu? Jesteś w domu, więc wykonujesz zadanie zgodnie z poleceniem, chyba że mówię coś innego. A tutaj nie mówię nic innego. Koloruj, koloruj. Tylko tak bez wychodzenia za linię, no bo wiesz, to jest druga klasa, to już tak trochę nie wypada wychodzić za linię. W zadaniu ósmym napisz nazwy znanych Ci roślin iglastych w kolejności alfabetycznej. I znowu, jeżeli ich nie pamiętasz, albo Ci się z jakiegoś powodu zapomniało, albo po prostu pamiętasz, ale nie masz pewności, czy ortograficznie dobrze to pamiętasz, zapiszesz. Tradycyjnie otwórz sobie podręcznik i zobacz. Wszystkie rośliny iglaste są tutaj. Świerk, modrzew, sosna, cis, jodła, jałowiec. Ułóż je w kolejności alfabetycznej i zapisz je z małej litery i pamiętaj o przecinkach pomiędzy tymi wyrazami, pomiędzy tymi nazwami.
I jeszcze jedno zadanie. Dopisz pozostałe formy czasownika. Liczba pojedyncza, liczba mnoga, osoby w liczbie pojedynczej, osoby w liczbie mnogiej. Masz czasownik. Zasypiam. Ja zasypiam, ty, on, ona, ono. Co robią? Co robi on? On zasypia. My, wy, oni, Nie mówię, na pewno wszystko wiesz. Po kartach ćwiczeń zrób sobie małą przerwę i przygotuj sobie książkę do ortografii. Specjalnie podkreślałam to on w niektórych końcówkach, ponieważ dzisiaj wkraczamy do świata e, on, on, e. Ale to po przerwie. I wkraczamy do świata on, e, e, on, tak jak mówiłam przed przerwą. Zerknij, proszę, tutaj swym oczkiem, pomrugaj i przeczytaj. Polecenia do zadań. Zastanów się, kiedy można napisać on, kiedy e na końcu lub om, on. Te ćwiczenia na tej stronie i na stronach następnych na pewno to wszystko rozjaśnią, wytłumaczą. Dzisiaj tylko dwa krótkie ćwiczenia, taki wstęp do kolejnych zadań, do reguły ortograficznej, kiedy zapisujemy on, e. O tym wszystkim już jutro, pojutrze i w tym tygodniu. W zadaniu pierwszym połącz ze sobą takie same figury. Oczywiście na co dzień tak nie mówimy, stąd te dwie litery on i e są bardzo trudne do wyłapania i do zapisywania. Trzeba się dobrze wsłuchiwać. Zresztą jak pamiętasz moje dyktanda, to wiesz, że dyktuję tak bardzo wyraźnie, więc z tym kłopotu, mam nadzieję, nie ma. Ale jeśli mówimy na co dzień w takim potocznym języku, no to raczej nie akcentujemy tak wyraźnie tych wszystkich końcówek on i e, więc można się trochę, trochę pogubić, prawda? Ćwiczymy. Po to są te ćwiczenia. W zadaniu pierwszym pogrupuj sobie figury, połącz takie same, możesz sobie strzałką, możesz odczytać i od razu zapisać. Z sylab umieszczonych na figurach odczytaj wyrazy i oczywiście zapisz je pod spodem w liniaturze. Pamiętaj o przecinku pomiędzy nimi. W zadaniu drugim na kółkach masz końcówki wyrazów do wyboru. Uzupełnij tymi końcówkami zdania, wyrazy w zdaniach, które masz na stronie 20 W zadaniu drugim. Przeczytaj sobie te wyrazy, przeczytaj sobie te zdania, czy to brzmi prawidłowo, poprawnie. I uzupełniaj. Jutro ciąg dalszy. W świecie matematycznym również rośliny iglaste, co widać na załączonym obrazku w zadaniu piątym na stronie 61. Ale zanim tam dotrzesz, zacznij po kolei od zadania pierwszego. Pokoloruj w każdym kwadracie po dwie liczby, które różnią się o 10. Na przykład zrobię pierwszy kwadrat. W pierwszym kwadracie to będzie liczba dokładnie o 10, czyli równiuteńko. Moim zdaniem to będzie 32. Jeszcze raz zaznaczę, 32 oraz 22, bo 32 odjąć 22 równa się 10. Ani mniej, ani więcej, tylko 10. Tak? Tak samo posprawdzaj wszystkie liczby w kwadracie drugim, trzecim i czwartym. I pokoloruj te liczby. Zgodnie z przykładem pierwszym. W zadaniu drugim policz, ile groszy Ania miała, a ile znalazła. Uzupełnij zadanie i oczywiście je rozwiąż. Ania miała ile groszy? Oblicz sobie tutaj. Ile groszy znalazła? Szczęściara. Oblicz, ile groszy Ania ma teraz, czyli to, co miała, dodać to, co znalazła, równa się to, co teraz ma w kieszeni lub portfelu. Oczywiście zapisz odpowiedź. Tak, tu nie ma miejsca na zapisanie odpowiedzi, ale wiesz, że ja lubię, kiedy w zadaniach tekstowych jest zapisana odpowiedź, bo wtedy to zadanie jest rozwiązane tak od początku do końca poprawnie. Pytanie, ile groszy ma teraz Ania? Tu, proszę. Idealne miejsce dla Ciebie na zapisanie odpowiedzi. Ania ma teraz 349 groszy. No jak zawsze zmyślam, no bo przecież nie byłabym sobą, gdybym tutaj nie wprowadzała Cię w malutki błąd. Licz samodzielnie. W zadaniu trzecim każdą z podanych liczb zwiększ o 4, czyli 56 dodać 4 równa się 60.
36 dodać 4 równa się. Zapisz wynik, zapisz wynik. W każdej liczbie dodaj 4. Zwiększ o 4. W zadaniu czwartym uzupełnij działania. Nic nie podpowiadam, po prostu licz, myśl, kombinuj. W zadaniu piątym wykonaj działania, połącz każdą szyszkę z odpowiednią gałązką, czyli obliczasz i łączysz gałązkę z szyszką, na której jest wynik obliczonego przez Ciebie działania. Zrobić przykładzik? Zrobić? Zrobić? A zrobię jeden, malutki. 68 dodać 2 równa się... O, jak blisko jest szyszka, proszę, proszę, proszę. 70! No, ale mi się udało, super. No, ale więcej nie będę robiła, tak? To jest przykład. Ładnie, strzałeczką. Fik, myk, łączymy. Szóste zadanko. Do dekoracji miasta przygotowano 28 małych choinek i dwie duże choinki. Ile razem przygotowano choinek? Zapisz tutaj działanie, zapisz tutaj odpowiedź i już. W zadaniu siódmym mamy nasz magiczny wykrzyknik w tej książce, więc tutaj trzeba pomyśleć trochę niestandardowo. Coś tutaj się może nie zgadzać, może się coś zgadzać, trzeba pokombinować trochę bardziej. Czy tłumaczyć to zadanie? A nie. Zapytaj mnie, jeśli go nie rozumiesz, podczas połączenia online. Ale zanim mnie o to zapytasz, to przeczytaj to zadanie. Pierwszy raz przeczytaj to zadanie, drugi raz spróbuj wziąć kartkę, samodzielnie pomyśleć, pokombinować, porozwiązywać, poobliczać. Jeżeli rzeczywiście nic a nic po tych godzinach obliczeń nie będzie wychodziło, no to wtedy oczywiście pytaj. Lecz najpierw spróbuj zrobić to samodzielnie. Skończysz tutaj wszystko, to jeszcze jedno zadanie wykonasz w zeszycie. Dzisiaj dużo, dużo liczenia. Wyciągnij wklejki, poszukaj wklejki z numerem 35, otwórz zeszyt. Już wcześniej mówiłam, matematyka to zeszyt w kratkę, więc zapisz datę, lekcję albo lekcję datę, kolorem może zielonym, bo taki piękny, piękny zielony dzisiaj, tyle o drzewach, tyle o lesie. I pracuj.
I na koniec została nam wklejka matematyczna do zeszytu. To jest wklejka z numerem 35. To jest taka duża kartka złożona z dwóch części. Dzisiaj robisz tylko jedną część, część z numerkiem w prawym górnym rogu 25, jak widzisz na załączonym obrazku. Jeżeli wklejka znowu z jakiegoś powodu zaginęła, nie masz jej, nie wiesz gdzie jest, ojej, ojej, pies ją pogryzł albo kot zjadł, podrapał, no to mój drogi, moja droga, przepisujesz wszystkie działania do zeszytu. Albo możesz pobrać tą wklejkę z notesu i jeśli rodzice ci wydrukują, albo masz drukarkę w domu i potrafisz samodzielnie z niej korzystać, no to drukuj i wklejaj. A jak nie masz, no to to, co powiedziałam, przepisuj. Na pewno przepiszesz zadanie pierwsze i przepiszesz zadanie trzecie, bo to jesteś w stanie zrobić. Gorzej będzie z tym zadaniem drugim, więc to przy zaginionej wklejce ostatecznie jestem w stanie wybaczyć. Tak. A teraz dużo liczenia dzisiaj, tak, ja wiem. Sporo pracy, wiem. Dla niektórych może być mniej, dla niektórych więcej, ale przed nami to jest ostatni tydzień takiej intensywnej pracy, więc naprawdę, naprawdę wszyscy damy radę. Już od poniedziałku tych zadań będzie trochę mniej, więc zaciskamy tak ołówki, kredki i pióra w dłoni, pracujemy, bo już od następnego wtorku masz tak naprawdę od popołudnia wolne. Masz święta, a później przerwę taką wakacyjno-feryjną do 18 stycznia, więc odpoczniesz na pewno. Pracuj, pracuj i myśl o tym, że za chwileczkę masz luz blues. A teraz obliczanki, dodawanie jedności, zobacz, lub odejmowanie. Zwróć uwagę, żeby nie pomyliły Ci się znaki i działania. W zadaniu drugim zmierz odcinki, zapisz długość w centymetrach i milimetrach. W zadaniu trzecim oblicz moje ulubione tabelki, czyli 52 dodać 4, wynik zapisujesz tu obok. 34 dodać 4, wynik zapisujesz tu obok. 73 dodać 4, wynik zapisujesz tu obok. I tak dalej. I znów zwróć uwagę, tu jest dodawanie, tu odejmowanie. Dodawanie, odejmowanie. Działaj, pracuj, myśl, licz. I to koniec lekcji, więc wiesz, już masz prawie z głowy.
I tak oto matematyką kończymy ten iglasty temat. Rośliny iglaste za nami. Jutro, wtorek, przygotuj się, jutro czeka Cię mały teścik. Zapraszam, zapraszam. Przypomnij sobie wszystkie informacje, które się pojawiały w tym tygodniu ubiegłym, w tygodniu jeszcze wcześniejszym. Przejrzyj sobie książki, przejrzyj podręczniki i jutro zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!